Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapewne słyszeliście o wielkim poruszeniu w Stanach Zjednoczonych wśród tamtejszych katolików, ale nie tylko, w związku z decyzją biskupa Chicago, czyli kardynała Cupicza, który postanowił dać nagrodę senatorowi Durbinowi, katolikowi, który w poprzedniej swojej diecezji, gdy zamieszkiwał na południu Stanów Zjednoczonych, otrzymał zakaz od swojego biskupa przyjmowania Komunii Świętej, gdyż przez całe swoje życie senatora, czyli mniej więcej 40 lat, popierał, i muszę tutaj mówić językiem niestety dookoła ze względu na algorytmy YouTube'owe, popierał unicestwianie dzieciątek już w łonach ich matek. Decyzja kardynała Cupicza, który od pewnego czasu jest biskupem owego senatora Durbina. Zresztą niektórzy dopowiadają, że ten senator celowo wynajął jakieś mieszkanie w diecezji Chicago, wiedząc o tym, że ma tam do czynienia z biskupem liberałem, modernistą i tenże biskup w zasadzie tuż przed swoją emeryturą postanowił dać nagrodę owemu senatorowi. Wybuchło takie powszechne oburzenie. Niestety, powiem, niestety tylko kilku biskupów w Stanach Zjednoczonych wyraźnie powiedziało, manifestując swoje stanowisko dość głośno, że kardynał Cupich robi bardzo źle, że jego decyzja wywołuje kolejny chaos i mętlik w Kościele katolickim. Papież Leon XIV, który już staje się to powoli tradycją, co wtorek udaje się do Castel Gandolfo, bo ten właśnie dzień jest jego tak zwaną niedzielą, czyli dniem odpoczynku, został zapytany przez dziennikarzy. I tutaj robię mały margines. Ja nie wiem, czy to jest dobre, żeby zaczepiać jakiegokolwiek papieża, czy papieża Leona, czy papieża Bergoglio, czy papieża Ratzingera, czy papieża Wojtyłę, zaczepiać z mikrofonem i zadawać mu pytania, jakby to była jakaś konferencja prasowa, oczekując tak zwanej dziennikarskiej setki. Ja mam nadzieję, że w przyszłości do tego typu sytuacji raczej nie będzie dochodziło, ponieważ medialne, publicystyczne wypowiedzi mają to do siebie, że nie są oficjalnymi tekstami papieskimi. Wiemy o tym dobrze, że każdemu papieżowi przygotowuje się odpowiednie teksty, które mają swoje zanurzenie w nauce Kościoła katolickiego, w ojcach Kościoła, w doktorach Kościoła. I papież, żeby nie popełnić żadnego lapsusa, już nie tylko językowego, ale bardzo bardziej teologicznego czy moralnego, czyta swoje wypowiedzi, ponieważ jego wypowiedź ma zupełnie inną rangę niż takiego zwykłego, szarego proboszcza, choćby spod poznańskich Koziegłów.
A jak już dotknąłem siebie, to powiem, że proszę zobaczyć, że moje zwykłe wypowiedzi publicystyczne, już nie jeden raz mówiłem to, że na moich odcinkach YouTube'owych wielokrotnie poruszam tematy, których nigdy nie poruszam na ambonie w czasie mszy świętej. Umiem to rozgraniczać. Są pewne wątki, które wywołują ścieranie się wewnątrz Kościoła katolickiego i ambony nigdy nie wykorzystuję do tego, żeby przeforsować moje mniemanie co do jakiegoś wątku. Czym innym jest głoszenie prawdy, nauki katolickiej, do tego służy ambona, ale tę ambonę wirtualną traktuję jako przestrzeń publicystyczną. I nawet jeśli chodzi o moje doświadczenie publicystyczne, to nie jeden raz się przecież zdarza, że pod jedną moją wypowiedzią, gdzie ja wiem, jakie miałem intencje, gdzie wiem, że próbuję mówić o prawdzie, chociaż język potrafi płatać figle i potrafię robić błędy, nawet wypowiadając herezję. Zauważyłem jedną z nich w jednym z odcinków YouTube'owych nagranych w Efezie. No ale, no właśnie, publicystyka ma to do siebie, że pojawia się mnóstwo komentarzy i nawet wśród katolików potrafi się oberwać jakiemuś kaznodziei, który głosi prawdę. Tym bardziej mam nadzieję, że papież będzie unikał mikrofonów, żeby tych wypowiedzi dziennikarskich, publicystycznych było jak najmniej. Ale przechodzę już do sedna sprawy, do głównego wątku owego odcinka. Kardynał Cupich, czy Sapicz, w zależności od tego, jak jego nazwisko się wypowiada, w Ameryce to różnie bywa, co stan, to nieco inaczej. Ową nagrodę postanowił dać, nie przejął się głosem tych biskupów, którzy wyrazili swój sprzeciw. Papież Leon został wczoraj po wizycie w Castel Gandolfo zapytany o to, jakie jest jego stanowisko. Jeżeli ktoś jest chętny jego wypowiedzi, to myślę, że łatwo znajdziecie całość tego, co papież Leon powiedział. I tu się zaczyna problem, ponieważ część środowisk katolickich, szczególnie o tym usposobieniu konserwatywnym, tradycjonalistycznym, jest wręcz oburzona na papieża Leona, że on wyraźnie nie potępił działanie kardynała Cupicza, że w wypowiedzi papieża Leona słyszeliśmy oczywiście pro-life, to jest obrona dzieciątek od momentu poczęcia, ale katolik musi mieć świadomość, że również musi dobrze patrzeć na inne kwestie społeczne i wtedy jest pro-life, na przykład o karze śmierci musi mieć stanowisko katolickie, a także wobec prawdziwych uchodźców. Ja już tutaj nie mówię, że to jest wątek naprawdę Wielowarstwowy, aczkolwiek katolicyzm od zawsze mówi, że musimy obdarzać szacunkiem tych, którzy są przybyszami, a uciekają z nie swoich intencji, ze swojej ojczyzny, szukając schronienia gdzieś indziej. Katolicyzm wyraźnie mówi, że musimy mieć otwarte dłonie wobec tego typu uchodźców. Innym wątkiem jest to, co na przykład Unia Europejska nam już od długiego czasu serwuje. Ale nie chcę się w te wątki wgłębiać. Mniej więcej to papież Leon powiedział. I teraz mamy różnego rodzaju echo tej papieskiej wypowiedzi. Ja jeszcze raz powiem, mam nadzieję, że tych wypowiedzi publicystycznych będzie naprawdę bardzo mało, ale część środowisk jest oburzona na papieża, że oto bardzo niewyraźnie wypowiedział się w tej kwestii. Powinien potępić kardynała Cupicza, powinien powiedzieć, że ten senator nie może otrzymać takiej nagrody, ponieważ popierał przez te 40 lat bycia senatorem demokratycznym taki wątek, który powoduje, że dzieciątka nie mogły się urodzić, ponieważ ustawy w różnych stanach Stanów Zjednoczonych dopuszczały unicestwienie tych dzieciątek w łonach mam. Papież tego wyraźnie nie zrobił. Te środowiska są wręcz nawet nie tyle zirytowane papieżem Leonem, tylko mówią, no i proszę, mówiliśmy to już od dawna. To jest ewidentnie papież Bergoglio 2.0, tylko z nieco łagodniejszym językiem. A ja powiem tak, od samego początku pontyfikatu Leona XIV mówię, że mamy do czynienia z osobowością oczywiście zupełnie inną niż papież Ratzinger, niż papież Bergoglio. Mamy teraz papieża Prevosta, czyli Leona XIV. W moim przekonaniu, ja jako konserwatysta tak ciągle patrzę na tego pontifexa. To jest człowiek, który zdaje sobie sprawę, przecież mieliśmy tego typu sygnały już w czasie prekonklawy, który zdaje sobie sprawę z tego, że największym niebezpieczeństwem dla dzisiejszego Kościoła jest megapolaryzacja. Naprawdę ja jestem świadomy tego, że jakby nie jeden publicysta został papieżem i nałożona by mu została biała piuska, to by najchętniej jednym podpisem spowodował pęknięcie Kościoła i to nie tylko na dwa obozy, ale jestem przekonany, że nastąpiłby taki podział wewnątrz Kościoła, że mielibyśmy do czynienia z nową megaprotestantyzacją. A z tego powodu, że Kościół zobaczył też w swojej historii, że doszło do takich pęknięć, które do dzisiaj trudno posklejać, które trudno uzdrowić, to papież Leon przez to, że wychowywał sam siebie w różnych środowiskach, używa bardzo powściągliwego języka. To znaczy twierdzę, że jego myślenie choćby o uchodźcach jest Jest nieco bardziej radykalne niż na przykład moje, ponieważ ja żyję w Unii Europejskiej, jestem mocnym krytykiem tego, co nam serwuje Unia Europejska i w jaki sposób ona próbuje swoją politykę ochrzcić chrześcijańskim podejściem do uchodźców. Ale rozumiem, że papież Leon ma inne podejście przez to, że patrzył na slumsy, choćby w Ameryce Południowej, choćby przez to, że wychował się w Chicago, gdzie sam przecież ma w swoich korzeniach rodzinę migrancką i jego spojrzenie jest inne. I teraz, czy to jest złe, że ja jako katolik, próbujący używać rozumu, patrzę również w kontekście tej osobowości, tego człowieczeństwa, które przeżywa przez ponad 70 lat Robert Prevost, czyli dzisiejszy Leon XIV? Ja ciągle patrzę na Leona jako tego, który przede wszystkim nie chce doprowadzić do kolejnych podziałów i rozłamów w Kościele. Przecież on ma świadomość potężnej polaryzacji i w moim przekonaniu, teraz idę krok dalej, znów dotykam kardynała Cupicza, zgadzam się z tymi komentatorami konserwatywnymi, tradycjonalistycznymi, którzy ciągle mają zaufanie wobec papieża Leona, bo ja też je mam, którzy to mówią, że nie po raz pierwszy Leon XIV został włożony na minę i to przez progresywnych, zmodernizowanych katolików, tym razem w osobie kardynała Cupicza, z którym na nieszczęście powiem, ale nie jestem w tym odosobniony, ma relacje dobre, ponieważ jest to biskup jego rodzinnej diecezji. No ale papież Leon został wsadzony na minę. To jest człowiek, i też mi się spodobał taki komentarz, który nie chce działać medialnie, ale skutecznie. A często dzisiaj to jest różnica, bo możemy zrobić ogień, aferę medialną, zdobyć lajki i nie tylko lajki, rozkręcając coraz to potężniejszą burzę, przepraszam, że już utnę sam siebie, ocenzurowując pewnego słowa, a możemy działać skutecznie. I według mnie już kolejny tydzień pontyfikatu Leona pokazuje, że on naprawdę próbuje posklejać te dwa przede wszystkim skrajne obozy w Kościele. I mnie się osobiście to podoba. Ja sam jestem konserwatystą i denerwują mnie progresiści choćby z Tygodnika Powszechnego albo ze zmodernizowanych parafii, nawet już w Polsce, ale co, mam wziąć karabin i ich rozstrzelać? Bo mi się oni nie podobają? Co zrobić, żeby do tego pęknięcia nie dolać własnych emocji i nerwów, żeby za chwilę nam się Kościół bardziej roztrzaskał? Dlatego ciągle modlę się za papieża Leona, żeby jego posługa spowodowała, że ja z tymi ludźmi nadal pozostanę w jednym kościele i być może za 5, za 10 lat po jakimś merytorycznym sporze W końcu ci, którzy powinni, powiedzą, że głosili herezję, że bardziej promowali w Kościele nie Ewangelię, tylko ideologię. Ja mam taką nadzieję, ale żeby osiągnąć ten punkt, o którym teraz mówiłem, no właśnie, od razu mam podzielić Kościół, od razu mam się zirytować, pogniewać, od razu mam rzucić anatemą. Być może z tego powodu, że patrzymy na historię Kościoła, w których tak postępowaliśmy i widzimy pęknięcia, które do dzisiaj trwają. I dzisiaj być może jest tak, że Duch Święty akcentuje pewną inną drogę dążenia do dialogu z tymi, którzy opowiadają różne kocopały w Kościele, żeby to robić inaczej, delikatniej. I tak postrzegam Leona XIV. Jaki jest skutek tej całej afery? Skutek jest taki, że podobno senator Durbin ostatecznie po tym wszystkim powiedział: ja nie przyjmę tej nagrody. Przychylam się do takiej tezy, ale nie jestem tego pewien. Ale widzę, że komentatorzy, także ci tradycyjni, mówią identycznym sposobem myślenia, że papież Leon swoimi sznurkami, które może pociągać, zadziałał. Że kto wie, czy nie było tak, że powiedzmy swojemu sekretarzowi stanu powiedział: masz tę sprawę zakończyć, ta nagroda nie ma zostać przyznana. On sam nie krytykuje do tej pory żadnego hierarchy, tego nie robi, nawet kardynała Cupicza, czego by wielu już oczekiwało, ale część Kościoła tego oczekuje, a druga część poczułaby się dotknięta i ta polaryzacja by powiększała ten rozłam wewnątrzkościelny. Być może ta dyplomacja w przypadku Leona XIV to jest ten język Ewangelii potrzebny nam dzisiaj. Przynajmniej w 2025 roku, być może do 2034 roku, nie wiem. Być może później będzie trzeba to ostrzej postawić. Wiem, że niektórzy zrobiliby inaczej, bo mają inne charaktery. Najchętniej by wykopali z kościoła choćby taki Tygodnik Powszechny i nie tylko Tygodnik Powszechny, a ja wierzę, że nie tędy droga, że być może musimy pocierpieć i widzieć, że ten kwas jest w Kościele, ale być może to jest szansa na to, że ci ludzie, którzy mają umysły zakwaszone, zrozumieją to, się ockną i przeproszą za to, że głosili herezję i nimi żyli. Przyczyniam się, nie przyczyniam się, tylko uważam, że papież Leon zadziałał skutecznie kanałami dyplomacji. Pan Durbin nie przyjmie nagrody i bardzo dobrze, według mnie stało się to dzięki papieżowi, ale dowodów nie mam. Ci, którzy chcą uważać inaczej, niech uważają. Ci, którzy twierdzą, że jestem naiwny, niech tak twierdzą. A ci, którzy rozumieją mój tok rozumowania i ciągle dawania kredytu zaufania papieżowi Leonowi, myślę, że pojmą, dlaczego wypowiadam się tak, a nie inaczej, choćby o tej sprawie. Niech Pan Bóg was błogosławi. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.